Jest Dzingis i Purpose.
Yo, siemanko wszystkim!
Hello.
Ściągnęliśmy sobie właśnie, znaczy kupiliśmy na Steamie i ściągnęliśmy właśnie przed chwilą Hurtworlda e, i, i próbujemy w to grać, także pierwszy odcinek jak zwykle będzie nieogar z takiej serii, będzie śmieszny, już tam Dzingisa ktoś bił chyba przed chwilą, tak?
What are you doing?
Ale tak śmieszniejsze jest to, on, ona ma brodę, to co dom za mnie mówiło przed chwilą.
Ona ma brodę.
<laughs>
Ale nie, słuchajcie, bo to jest jakiś totalny hardcore, co tu się uskutecznia. Jak tu się w ogóle odpala jakiś ten? Yy...
Nie wiem, ja mam dwa kamienie, jak co będę bił kamieniem, będę siał <laughs> ostrą grozę.
Nie, ja już mam gałązkę normalnie.
A, a, jak się, a jak się wyciąga ten kamień? Bo ja go mam, no i co z tego jak...
No nie wiem, mam go, ale chyba nim nie mogę bić, to, to nie jest The Forest.
No właśnie, no właśnie, to... to...
Ej, ktoś tam biega, ktoś tam biega, czekaj, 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 bo chyba będzie miał, chciał mnie zarąbać, chyba że to ktoś z was. Gdzie jesteście?
O, czekaj. Yy, zna znalazłem, jak się fak fakala pokazuje.
Ty... Jak?
Yy, nie wiem, ale wiem, że się da.
Yy, jak, jak się G przytrzyma, to, to się fakola pokazuje. <laughs>
G?
Ale tu jest kil kilka...
A, bo da się wybrać, no.
Bo tam jest kilka tych. Salutuj, środkowy palec, ręce do góry.
Ej, musimy się znaleźć, tylko nie wiem jak.
No to znowu do mnie biegnie, no!
A, a jakoś ja...
Biegacie na jakiejś górze? Bo widzę jakiegoś typa koło jakiegoś domku, który tam biega. Nie wiem, <laughs> boję się tam podejść, bo mi
Nie, nie, nie.
O wow!
zaraz spierdzieli.
Ja klikam wszystkie przyciski po kolei.
Idź ode mnie, ty.
E, o, o!
Tak, inwentory nie działa, tab.
Pod...
O, pod tabem mamy inwentory, statystyki też.
O, pięknie. E, wiecie co? E, to teraz tak wam...
Mhm.
O, wytwarzanie! Jest wytwarzanie!
Gdzie?
Gdzie? Gdzie? A, na dole, pod tabem.
No, no jak, jak... Pod tabem. Na dole
O,
To ma...
masz.
jest wytwarzanie, faktycznie.
Przepis.
Przepis.
Y, paliwo? Narzędzia, narzędzia. Gdzie są narzędzia? Stół do wy... Ognisko, strzała, kamienna siekiera. Jest kamienna siekiera.
Ej, dziesięć kłód i dziesięć kamieni to mamy, kurde, te, dzidę.
Stwórz.
Ja chcę laserową dzidę, czekajcie.
A ja nie wiem, jak ja przestawiłem kamerę.
Nie wiem, ja sobie czat zasłaniam trochę, będę musiał na następny odcinek to ogarnąć. <laughs>
Ale to jest na szybko, na szybko tak nagrywanie, więc tutaj się nie, nie krzyczcie na nas za
Ja nie wiem jak...
Tak, ja, ja powiedziałem, odpalamy, nie, nie, nie patrzymy co jest tak, że odpalamy i lecimy.
bardzo. Ty, bo ja myślałem, Vertez, że to ty koło mnie jesteś z tą brodą, a ono, a, a to to z tą brodą po, po damsku do mnie gadało.
Nie wiem.
Jeszcze się pyta, co ja tu robię, nie?
Ale to... Ale co, że...
What are you doing, man?
A... Po, pod V się...
No.
Wow, wyrzuciło mnie z serwera. Lol.
Oj, oj, oj.
To dołączaj szybciutko. Ja mam już pięć, pięć patyków, sześć patyków i trzy kamienie.
What the fuck?
Znaczy ja powiem tak, yy, generalnie pod V się mówi do ludzi, nie? Jakbyś kogoś chciał zwyzywać.
Dobra, ej, moja postać jeszcze jest na serwerze i nie <laughs> mogę się wbić.
O kurde, no to nie, no to, no to chyba ten.
Nie, jest chwilkę, chwilkę, tutaj cięcie po prostu zrobię.
Aha, no dobra, no to my sobie, <clears throat> no to my sobie polatamy.
<laughs> Jak coś. <laughs> Wy sobie grajcie, wy sobie grajcie.
Wytwarzanie, yy, dobra, wytwórz siekierę. Jest, tworzy siekierę!
Osiem. Tak, jak to żeś tyle nazbierał tak szybko?
A, dzisiaj jestem, ty, kogoś tu mam, kogoś tu mam, kto to jest? Dzingis i synek!
To na pewno nie ja.
Atakuję go!
O, cześć Purpose! Siema!
Gdzie wy jesteście?
Ale...
Jak to było, Purpose? Masz.
Y, o, siema. <laughs>
Ej!
O, chyba mnie łączy, chyba mnie łączy z powrotem.
Dobra.
Masz.
<laughs>
<laughs>
Dostałem fakola od...
Patrz, ja biegam z tym paluchem normalnie.
No tak, bo musisz G jeszcze raz kliknąć. Tylko teraz ci się przestawi, przestawi ten, yy, kamera i właśnie nie wiem, jak do niej wrócić.
A może C? Nie, zobacz, patrz, pod C możemy się skradać. Zobacz, patrz, patrz.
Tak, wiem, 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 to już zauważyłem.
Patrz, Purpose.
To już, to już zauważyłem.
A V?
Nic, V, v się mówi, mówiły.
V też nie.
Buuu!
Wow. Wow.
Ale powiem wam, że za każdym razem tak długo się ładuje gra. Ale już jestem!
Czekaj, bo ja mam oś, osiem, idę sobie, muszę coś...
Jestem! Jestem, żyję.
Nie.
Możecie powiedzieć mniej więcej, co widzicie obok siebie?
Yy, Dżingisa.
Drzewa.
<laughs> I skały. <clears throat> Drzewa, skały i pustynię.
<clears throat> A... God damn it, nie wiem.
Purpose! Chodź tu. Zobacz, tam jest zwierzę, ale uciekło już.
Wow, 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 gubię klatki na maksa. What the fuck?
To nie wiem, co się dzieje. A czekaj, ja, ja już z kilofem ganiam.
What the fuck? Dobra, już. Nie, bo ta gra jest jeszcze ogólnie jest jako alfa, także... Także będą problemy różne, różne tutaj.
No dokładnie.
To nie zmienia faktu, że kurde, nie wiem gdzie jesteście.
E, wiesz co, no...
Zaraz się znajdziemy.
Ciężko określić w ogóle, bo fajnie by było jakiś punkt orientacyjny albo mapę znaleźć, albo coś, tylko że ja...
No, byłoby kozacko, albo tak...
No.
Normalnie przypomina mi się Unturned.
O!
Pamiętasz?
Nie! Nie, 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 tak, Antern, tak, pamiętam. E, czekaj, sterowanie, przepraszam, bo mało nie kliknąłem opuść.
Tak, Unturned, no.
Sprint pod lewym shiftem, zmiana perspektywy. Potem dwa.
Czekajcie, ja doszedłem do tej pustyni, w sumie ko koło niej się pojawiłem, ale jak
Pod czym?
F dwa.
powiedziałeś pustynia, to się tutaj wróciłem. W pustynię się wchodzi tutaj tak pod górkę. Co nie?
A, biję jak ty! Ła! No i super, zginąłem.
Gdzie wy jesteście?
Myślałem, że to ty! Czemu na tej skrzynce jest kutafilec narysowany?
Ty! Bo, bo, bo może.
Ja pierdzielę, o co tu chodzi? Ty, ja myślałem, że to ty, Dzingis, tutaj łazisz obok mnie, a to ktoś mnie zarąbał. Ty, ale
A, ale z
To nie
zostały narzędzia.
czego zginąłeś?
byłem ja.
E, z siekierki, od, od siekierki, od pana siekier, od pana z siekierki.
Wytwarzanie.
Siekier.
Yy, podstawowa włócznia.
Narzędzia.
Uzbrojenie.
Znaczy narzędzia zostaną jak zginiecie, od razu wam mówię.
Mhm. A gdzie ty miałeś tą siekierkę? W uzbrojeniu?
Yy, nie w uzbrojeniu, w narzędziach.
Nie. Narzędzia i jak to się nazywało?
Yy, narzędzia, kamienna siekiera, tak.
Kamienna siekiera.
Tylko że ja włócznia chyba jest do atakowania.
Wytwórz. Ha! Mogę.
L- LOL, Purpose i Vertez, haha. <laughs> Coś napisał na czacie.
Ja mam włócznię.
Mam to, mam to. Jak ktoś podejdzie, to będę bił. Będę bił. Będę się wpierdziel.
Dobra. Czekaj, ja też chcę, bo tam lata jakiś koleś.
To może ja jestem. A czy on się zatrzymał właśnie?
Czekaj. Słyszę, słyszę kogoś, jakby ktoś drewno rąbał.
Nie wiem, bo...
Oj, tu jest stół jego chyba.
Nie wiem, bo jeszcze na razie nie widzę.
Kurde, gdzie wy możecie być? Wy się znaleźliście tak łatwo?
O, widzę kogoś biegającego za króliczkiem.
To nie ja.
To nie ja.
No to idę go zarąbać. <laughs> Bo to chyba ten, co mnie przed chwilą zabił.
Chyba widzę, a nie, to są cienie. Kurde, ja się kręcę w tym miejscu, myślę, gdzie wy możecie być.
Widzę kogoś.
No nic, szukam was dalej.
Za mało materiałów. No dobra, no to ja tu...
Powiadomienie, zakaz budowania, super.
No właśnie nie wiem o co...
<clears throat> Ło!
O, tutaj słyszę kogoś, jakby rąbał drewno.
Nie, to ja atakuję jakąś owieczkę, właśnie mi uciekła.
Aha.
O, czekaj, ktoś tu, ktoś tu coś tu gada, on tu... Widzę, kto tam pobiegł? To ty, Purpose?
Ja no, no ja wiem, no...
Przy krzakach takich jesteś?
Tak, w krzakach takich.
To czekaj, to ja biegnę do ciebie, chodź, już będziemy we dwóch.
Kurde, gdzie wy jesteście? Ja pierdziu.
Tu jest w ogóle coś...
Widzę tutaj same kozy.
Kozy?
Tak, są wszędzie.
<clears throat> No to ja nie będę...
<laughs>
No nic mówił, nie? Ale...
Biegniesz teraz, Purpose?
Tak, biegnę teraz pur Purpose. A ty masz włócznie. Dobra, wiesz co, bo tam jest koleś.
Siema.
Określcie się, gdzie jesteście.
Tam jest koleś, który mnie zabił. A ty masz włócznie.
Niedaleko takiej Vertez plaży.
No tu masz, tu, tu, tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
No widzę go.
Pla- plaża, ale
Siema. O!
Chodź tu!
pustynna i co?
Krzycz do niego, żeby się zatrzymał, bo mu to włócznie włożę, nie powiem gdzie. No,
Stop!
Jesteście na dole czy na górze bardziej?
Nie.
no pan nie chce się zatrzymać.
Wy mnie
O, jestem koło stołu jakiegoś.
Chodź, to zginiesz!
zabiliście, ja się tak nie bawię.
Stój, zginiesz, umrzesz marnie.
Umrzesz Ty też.
<laughs>
Mam łuk.
O!
Jesteście na tej
On ma łuk.
Się nie zawaham użyć.
pustynnej plaży czy coś?
I zeza!
Jeszcze raz, Vertez?
<laughs>
No, coś w tym stylu.
Pustynna plaża czy jak?
No tak jakby.
Pustynna plaża? No gdzieś tak, co, no to, znaczy gonimy za gościem, nie?
Czy wyżej weszliście w teren?
Nie, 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 jesteśmy dalej przy, przy, przy pustyni.
Okrążaj go, Purpose, z jego e, e, prawej.
Ale na dole czy na górze?
Jak na dole czy na górze? No, na, na tak, znaczy no, na, na, no nie, nie na samej pustyni, nie?
Mm. Kurde, jestem wygłodniały, coś bym zjadł i idę to kozę zarąbać.
Dobra, zostaw go.
Bo my się chyba nie znajdziemy teraz.
No czekaj, czekaj, damy radę.
<laughs>
Yy, ja bym proponował tak.
Mm.
To, to musi być na pewno okrągłe. Więc...
Gdzie ty, gdzie ty jesteś teraz, bo mi zginąłeś?
Yy, no, no ja tutaj jestem, tu skaczę. Uuu.
No coś tam sobie hasa, to idę to zabić.
O, widzę.
Słuchaj, yy, Vertez, mam pomysł. To ty idź cały czas w lewo, a my w, jak stań plecami do <clears throat> tej, do plaży. Znaczy do, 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 do pustyni.
Mhm. Wow, wow, czekaj.
I, I ty idź w prawo, a my idziemy w lewo. W końcu się spotkamy.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak, to jest dobry pomysł.
Idę na tą pustynię, na dół. I plecami do czego stać?
Do pustyni. I
I patrzę się w taką jakby pod górkę, tak?
Mhm.
no i patrzysz się pod górkę, tak. I ty idź w prawo, a my będziemy szli w lewo.
No i...
I w końcu musimy na siebie trafić, bo to jest, wydaje mi się, okrągłe.
Okej. <laughs> Okay. Gorzej jak my blisko siebie w, w oddzielne kierunki pobiegniemy, nie?
Myślisz, że ma to coś... Myśli...
No trudno, no to okrążymy wyspę.
Myślisz, Purpose, że to ma coś z Kopernika wspólnego?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Kłoda, otrzymano przedmiot, kłoda.
Mm, dobra.
A ty idziesz w ogóle, Dzingis, czy ty, czy ty...
No ja jestem już na tej... Ten, chodzę sobie zbieram.
Sobie myślę,
Ale na czym jesteś?
No na...
jak mogę coś zjeść.
Poszedłem w lewo.
Aha, a my... my...
No.
No ja poszedłem w prawo, jak patrzyłem, jak stałem.
Ale jak patrz plecami Dzingis na tego, na y, plecami do pustyni.
A, dobra. No dobra, no, no co chcesz, czterdzieści dwa lata, mam niedługo skończę, to jeszcze wymagasz ode mnie myślenia.
Ja się zbliżam do jakichś skał.
<laughs> O co tu Koman w ogóle, dobra.
To za, zaczekaj tam na mnie gdzieś tam.
To, to ja stoję i czekam, a wy do mnie przybiegnijcie. Co wy na to, to jest dobry pomysł, nie sądzicie?
Okej, podaj swoje koordynaty, wiesz? <laughs>
A to się właśnie, ty, czekaj.
A może spójrz w niebo, gwiazdy zobaczysz.
E...
No na pewno, nawet chmurki nie ma.
Nie, nie działa.
<laughs> Ale jakby się pacnął siekierą w głowę, to by zobaczył.
Komuś się chyba trollować zachciało. Napisali na...
Co, kogo, gdzie?
Widziałem, jak pisał. <clears throat> Ja z jednego drzewka siedem kłód dostałem, a kurde, osom.
O, tu się da... O, tu się...
A jaki wasz jest stan? Wygłodniały, czy jaki?
No wygłodniało i mam dziewięć M.
Ja też jestem wygłodniały.
A ja siedem M.
A, a co to jest siedem M? Ja mam dwanaście M. A
O,
Nie wiem.
co to jest?
jedenaście M. Nie, nie wiem, o co chodzi, po prostu.
osiem M. Nie mam pojęcia.
Dobra, za, zabiłem kuskę.
Brawo. Coś to ci dało?
E, tak, mam y, skóry i mam y, mięso.
Mhm. Mięso dostałeś, bo ja dostałem trzy skóry i kość.
E, właśnie wsunąłem. Jest, nie jestem wygłodniały.
O
Jej!
Gdzie ty, Purpose, jesteś tym mięsem normalnie?
kurde.
Ale znaczy to, ale to był tylko jeden kawałek, już go nie mam. Nie rzucaj się na mnie. No ja ciągle jestem tu, gdzie byłem, no. Plecami do tej i idziesz w lewo, nie?
No ale y, ruszałeś się w ogóle, czy gdzieś, czy nie?
No ruszałem się, ruszałem się trochę.
Chodź ty w mordę, gdzie ja trafiłem?
Przy takiej dużej, taką dużą górę minąłeś już? Takimi skałami? Górę piachu i skałę na tym.
Nie wiem, o czym mówisz. Nie, no to, no to ja jestem przy tej, przy tej górze właśnie.
Będzie, <clears throat> Będzie śmiesznie, jak jesteśmy w ogóle po jednej stronie mapy. Ja tu was wcale nie widzę.
No Purposa już też nie widzę, no. Przy tej górze jesteś?
Eee, eee. <laughs>
Masakra. <laughs>
Biegnę. O, tam ktoś łazi.
Jestem.
To ty biegniesz teraz?
Tak, tak, jest, biegam.
Ja biegnę po pustyni właśnie, się zbliżam do,
Z, z włócznią?
Z włócznią, gdzie ty jesteś?
do drewna.
No tutaj za tobą obejrzyj się normalnie, no.
Dobra, to idziemy dalej tak, jak ustaliliśmy. Vertez w prawo, my w lewo.
<clears throat> Cicho, ktoś tu gada, gada ktoś, gada coś.
Tak.
Gadał ktoś, uważaj, gdzieś ktoś nas obserwuje.
Hello, hello, do you hear me? <laughs>
Nie, to nie ty, Vertez, to ktoś inny.
Vertez!
O, teraz ciebie jakby słyszałem.
Where are you, man?
Słyszałeś nas?
<clears throat> Ciebie, Marcin, z takim echem, czyli to musiało być z gry jakby.
No to kurde, to jesteśmy blisko siebie.
Ale wcześniej też ciebie słyszałem, wiesz? Jak mówiłem.
Ty, to może weź, bo my jesteśmy przy takiej dużej górze z, yy, mm, ze skałami. Taka duża góra bezpośrednio przy pustyni, dotyk- stykająca się z pustynią.
Chodź na tą górę, stamtąd może będzie więcej widać, żeby go dostrzec, nie?
Łe, ale czad.
Nie wiem. O kurde, ja widzę jakiś zamek. Jakąś fortecę. Bo sobie wbiłem troszkę wyżej po tej górce, żeby jak coś, żebym miał bliżej jakieś jedzenie czy coś.
Jaką? Aha. Co czad, nie? Tą włócznią można rzucić, jak klikniesz R.
Mhm.
To też dobrze.
A podoba mi się to, że jest w języku polskim ta gra.
Tak, tak, tak. W ogóle nie, no mi się w ogóle podoba gra na razie.
No, no, no.
Jest sponio. O, walę w...
Jak tu się odnaleźć? <laughs>
Co tam tłuczesz?
Dobra, ja tu roz... rozbijam jakieś kamienie kilofem.
A tutaj chałupę ktoś sobie pobudował, widziałeś na tym?
Nie.
<clears throat>
Widzicie domek na skale na górze?
Domek na skale na górze. Czekaj, bo mi dużo rzeczy wypadło w ogóle.
W miarę blisko.
Na takiej płaskiej skale?
Ja, ja tam byłem w sumie. Ale się nie mijaliśmy.
Bursztyn znalazłem.
Ej, noc się robi. Nie wiem, jak tutaj w nocy <laughs> sytuacja wygląda.
Mam nadzieję, że nas zombie jakieś nie zaatakują.
A wiatr się zrywa. Burza piaskowa, czy co to?
No deszcz!
A deszcz pada. God damn it.
Cie, cie, ciemno
Przemakam.
Przemoknięty!
się robi.
Jestem przemoknięty!
Ja też jestem i to się do, do, do końca uzupełnia.
O, czekaj, ja tu gdzieś...
To jest jakiś infinity. Co się dzieje tutaj?
Nie wiem, ja stanąłem pod jakąś skałą.
Wow, wow, dzik mnie bije, czy co to jest? Jakiś kurde coś z rogami! Gej, w lecie jeden! Ciemno się zrobiło. What the fuck? A. Dobra.
Wiecie co, jak się stoi pod skałą, to się nie moknie.
Nic nie widzę, mam czarny ekran i tylko niebo widzę.
<clears throat>
No co ty? To nie, no to my wszystko widzimy.
What the...
Znaczy przynajmniej ja.
Ja też wszystko widzę, ale głodny jestem.
What the fuck?
Ciekaw jestem, czy w tej grze jak zmienimy serwer, to będziemy, zachowamy swoje dalej przedmioty. Wiecie, o co chodzi?
No raczej nie.
No tak mi się wydaje, że raczej będziemy na golasa dalej biegać.
Opcja, czekaj, gdzie tu mam jakąś grafikę, bo może coś z grafiką mam nie halo, co? Naprawdę to było dziwne.
Może. Ciężko, ciężko się odnieść do tej
Tylko...
<clears throat>
sytuacji. Ja tutaj biję...
Nie wiem, dosłownie mam ciemno.
Y... Dobra. O, mam surowego steaka.
Wow, jeszcze ciemniej, what the fuck? Pomocy, kurde. I, i zamarzam na dodatek.
Ty naprawdę nic nie widzisz?
Wow. Tutaj coś
Coraz ciemniej się robi.
Tutaj coś jest troszkę jaśniej jakby.
Zimno mi jest teraz jeszcze dodatkowo.
No mi też. Jak tu można ognisko zrobić?
Nie wiem.
Wytwarzanie, ognisko. Wytwórz. Wytwarzam ognisko, a wy sobie marz- marznijcie tam.
A jak tu się kurna wytwarza ognisko?
Tak, tak, tam gdzie inne rzeczy wytwarzałeś.
E, uzbrojenie narzędzia, narzędzia, ognisko, jest ognisko. Wytwórz.
Dobra. E, aby wejść w interakcję.
Nie, mam za mało...
Zapal.
Mam za mało kłód.
O!
Skąd ja mam wziąć dwadzieścia kłód?
No właśnie. A nie, drzewka można ścinać, przecież mamy, mamy siekiery.
Tak.
Gdzie mamy siekierę? Ja nic nie robiłem.
O, no to masz przechlapane.
<laughs>
Wytwarzanie narzędzia.
Masakra.
Eee, kamienna siekiera.
A ja tego, tego drzewka...
O, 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 tu jest.
Pięć.
Góra i surowy stek. O, mam surowy stek. Idę sobie go upiec.
A to ja, ja, ja na surowo go zjadłem i też jest okej.
A w ogóle da się upiec? <laughs> Nie wiem jeszcze.
Coś mnie tutaj nie pasuje normalnie.
Ja, ja zaczynam zamarzać.
A jak go zjeść?
Lewym przyciskiem myszy po prostu.
Tak.
Trzymając go w łapkach.
Jak ty ścinałeś te drzewa jak...
No dobra, ale dalej jestem wygłodniały, ja tak czy siak. O, już jak, ale się jasno zrobiło nagle. Dobrze.
A, to, dla, to dlatego, że byłeś głodny, to ci się ciemno zrobiło.
Tak? Tu biega kolejny taki bażant. Znaczy bażant, no wiecie o co chodzi.
Bażant?
Nie wiem, coś tutaj z rogami na kurze. Ja, ja to będę mówił dzik na to, bo to nie wiem jak inaczej.
Dobra, wiecie co, bo ja się w ogóle pogubiłem.
Ja robię dzidę. Nie, nie mogę zrobić dzidy. Niewystarczająco materiałów. Fuck.
A ja nie mogę ścinać drzew, nie wiem dlaczego. Mam niby siekiera, a nie mogę ścinać drzew. Chyba to są za, za dobre drzewa dla mnie.
No, bo... Są oficjalne drzewa.
A próbo pró próbowałeś gryźć?
Drzewa z kamienia.
O, przestało padać?
<clears throat>
Jej.
Potrzebujesz wapna, zjedz drzewa, tak.
No.
Potrzebujesz wapna zjedz drzewo, no tak.
No bo, bo to, to drzewa jak wapno wyglądają jakieś dziwne.
No ludzie sobie dawniej radzili jakoś.
O, przemoknięty mi ucieka, tak, tak. Czy mogę wejść w ogień? Ty, nie palę się w ogniu, ale faza.
O.
To może się ogrzejesz szybciej.
On tu tak, kto, kto tu gada ze
Wiecie co?
O!
mną?
Ej, może się pokierujemy księżycem.
O, dobre!
O, są gwiazdy.
Z której strony widzicie księ księżyc, jak biegliście? Tak.
Jest idealnie nade mną.
Nie, jakbym... A u mnie jest po mojej prawej stronie.
I w którą stronę biegliście cały czas, jak patrzycie teraz na księżyc?
W lewo.
Tak jak księżyc idzie, tak biegliście?
No w lewo biegłem tam.
Księżyc jest idealnie nade mną w tym momencie.
Hmm.
Ale Dzingis widzi go inaczej, to może Dzingis odpowie. <laughs>
Ej, ja jestem przy drodze, znalazłem drogę, normalnie betonową, asfaltową drogę.
Nie, no jak stałem... Yy... No czekaj, daj mu, daj mu wytłumaczę, przynajmniej się pochwalę tym, że wiem, gdzie lewa i prawa strona jest, co?
Dobra, przepraszam.
No, <laughs> jak ty biegłeś swoją prawą, tak? A ja biegłem swoją lewą, więc teraz jakby patrząc w tą stronę, którą biegłem, mam go po prawej stronie.
To w mordę.
I teraz jest cisza, bo i tak nikt nie zrozumiał, co ja powiedziałem, ale to
Nie, bo to
Nie.
nie...
według, według tego wychodzi, że biegliśmy w tak samo.
Przy...
Tą samą stroną.
Kurde, no, jakie patyki potrzebuję.
Też nie wiem.
Dobra, ja, ja nie...
Tą dzidą nie można nic zrobić.
O, jest.
Gdzie mi uciekasz? Kurde, znowu mi zimno się jest. A, goddammit!
jedenaście... jedenaście kłód mam.
Ja już jestem przemarznięty w ogóle i wygłodniały i...
Zaraz będę miał ognisko, jak mnie odnajdziecie,
Chyba spróbuję tamtego, nie wiem, dzikusza.
O, i znowu ktoś gada.
to...
On się w domku zamknął i będzie mi tu gadał. Ty tchórzu, wyłaź z domu!
<laughs>
Faktycznie musi być dzik, bo kurde. Idę go od tylca.
O.
O Jezu.
Aaa, no patrz, on mnie nie widzi nawet! Gin!
No to, no to już go...
Zginął.
No to zbieraj z niego...
Wow, wow, wow. Ja już umieram normalnie.
Co to jest? Tłuszcz zwierzęcy zebrałem, świetnie.
<laughs> No to ale to człowiek. Eee, dobra, czekaj, ja sobie...
A, a z jakiego, z jakiego, z jakiego powodu ja umieram?
No pewnie z głodu.
Wygłodniały, przemarznięty na śmierć. Aha, z tego powodu.
<laughs>
No dobra, no czekaj, mam jelonka. Giń, giń, proszę cię, bo chcę zjeść ciebie.
Ale ty nie masz zjeść, tylko sobie ognisko zrobić.
Czekaj, na razie zabiłem jelonka. Lewym.
Na razie się najem.
Ja zbieram właśnie kamyczka ostatniego, żeby móc sobie rozrobić ognicho.
No a tam wiesz, że tam dwadzieścia drzewa było potrzeba.
Wiem, no już mam.
No, a ja mam cztery. I zaraz padnę, ale to nic.
Mam surowego stejka. E, przemarz...
Ej, ja mam dziesięć krzemieni jeszcze dodatkowo.
No właśnie mi potrzebne te krzemienie, no.
<laughs>
Czekaj, to są krzemienie, czy co to jest? Tak, krzemienie. E, ja potrzebuję jednej sztuki.
A mi zostało dwadzieścia, dwadzieścia sekund życia, dziesięć.
Jednej.
Jest siedemnaście, trzynaście, jakoś tak dziwnie to taki, ten mój zgon przebiega.
Kolejny.
Dobra, nieważne, umieram. Siema, na razie.
No się monara.
Jak odpalić to ognisko?
Padłem.
E. E musisz.
Ale, ale nie ma, nie mogę go odpalić.
A, to jak tam wejdziesz, to musisz tam, masz spalenie, musisz tam aktywować go.
Ale, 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 ale co ja to mam? Pal, ale co, co, zapal! Jest! Wow. Dobra. Wygłodniały. Czy ja mogę jakoś... Y...
O, czy widzicie, już księżyc powoli się chowa, no nie? Widzicie to?
Y, nie, jeszcze nie, bo jak na razie to...
Cały czas masz go nad sobą?
Czekaj. O! Y, czy ja mam księżyc nad sobą?
No.
Nie, już dawno go nie mam nad sobą. Mam go za sobą. <laughs>
Dobra, i powiedz, w którą stronę biegłeś, jak patrzysz teraz na księżyc.
Czekaj, bo ja się, ja się teraz ogrzewam przy ognisku.
Ale powiedz to, odpowiedz.
To. Ja patrzę się teraz na księżyc, zachodzi za górami. No mam go naprzeciw, na wprost siebie, no.
No tak, i w którą stronę biegłeś, jak patrzysz teraz na księżyc?
Eee, miałem go po lewej stronie.
Po lewej, czyli biegłeś jakoś tak.
I, i usmażyłem sobie stejka.
O, w mordę, to my jesteśmy całkiem... Cał...
Coś mi się wydaje, że, że my jesteśmy po przeciwnych stronach tej wyspy.
Odbiegaliśmy od siebie trochę, wiesz? Tak, bo skoro miałeś go od lewej, to musiałeś biec tak, bo ja miałem go teraz na przykład za, za sobą, jak tutaj biegłem, nie? Hmm. Ciekawe!
No dobra, no ale to no, na pewno się znajdziemy kiedyś, no. Mo- może nie w tym...
No kiedyś na pewno!
O, świetnie mówiłeś, że tu się nie da kurna spalić w ognisku!
To jest... Nie, nie mów, że się podpaliłeś i zginąłeś.
<laughs> Podpaliłem się i umieram.
<laughs>
Przegrzany jestem.
Ja wbiłem się do krzaków i jest mi cieplutko, wiesz?
<clears throat> Wiesz co, Purpose, ty popadasz ze skrajności w skrajność. Najpierw zamarzasz, teraz się przegrzewasz, chłopie. No weź się zdecyduj, no.
No bo, no bo on, on tutaj mnie oszukał, Vertez, no.
O, ja teraz widzę, księżyc mam po lewej stronie swojej jakby.
Zawsze.
Ja tutaj w ogóle nie mam
On
Ej, bo
księżyca teraz.
zachodzi już.
zdobyłem surowy stek. Jak mam go zjeść, skoro już na pasku mi się nie zmieścił? Pod tabem będzie? O, jest pod tabem.
Dzingis zginął przez hipotermię.
O.
Dobra, ja zaczynam odzyskiwać życie, nie jestem wygłodniały, nie jest mi, nie jest mi za zimno, jest wspaniale, ale myślę, że resztę już chyba sobie ogarniemy w następnym odcinku, co?
No możemy, możemy. To, to tak jak mówiliśmy na samym początku, pierwsze odpalenie gry, żebyście zobaczyli na naszą reakcję po prostu na tą grę, <laughs> jak to będzie wyglądało.
Dokładnie. Ale ch- chyba jest sponio jak dla mnie.
<laughs> Fajnie jest.
Tak, ja, ja powiem wam, że tylko przez... Tylko na początku widziałem jakąś, jakąś osobę, ktoś sobie biegał na górze koło domku, więc stwierdziłem, że to jego domek, więc sobie poszedłem. Ale tak później to nikogo nie widziałem, dosłownie. Także ten serwerek jest jak najbardziej spokojny, możemy tutaj sobie na przykład cisnąć.
No tak, ale, ale...
Ja tylko taka, taka ma mała dygresja, nie? Te kuski takie z, z różkami biją.
Znaczy mnie jeszcze nie uderzyła, ale ja ci powiem, Vertez, miałeś, miałeś rację, że to jest hardkorowa gra, hardkorowy survival, tylko że najbardziej hardkorowa to jest pogoda dla nas.
Dobrze.
Tak, no ale to to na pustyni, nie?
Ale jest też, te, też inny taki survival, ale to już jest pod singla, The Long Dark, tak się nazywa. To tam w sumie walczysz z pogodą, nie? Że jest zimno, możesz zamarznąć, ewentualnie czasem ci jakieś wilki wyskoczą, po prostu walka z naturą.
Mhm.
No to sponią.
No to też fajnie.
Dobra.
Ale gra graficznie słabo stoi.
Ja, ja jestem za tym, żebyśmy nagrali z tego jeszcze cokolwiek, bo, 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 bo...
No tak, fajne, fajne, tylko będziemy musieli się jakoś ogarnąć siebie, odnaleźć przed odcinkiem po prostu.
Tak jest.
I będzie spoko.
No to co, dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie na Facebooku i teraz tutaj Vertez wchodzi ze swoją częścią.
<clears throat> Czekaj, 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 bo chciałem sobie moją na najstarszą, wiesz, taką <laughs> klasyczną, mega tak na, na propsie, bo po prostu prze, przez chwilę nie ogarnąłem, bo sobie par parkura uprawiam po skałach, także <laughs> jakby ktoś pytał,
Dobra, no. Aha.
Mm, to wszędzie Minecrafta szukasz, no.
co, coś próbuję rozkminić, co Minecrafta, kurde, we Francji wymyślili parkour, ale nie w Minecrafcie, halo!
No park... No dobrze, no ja wiem, że tam były, nawet, nawet są filmy takie dwa były fajne do obejrzenia o ludziach, którzy skakali tak e, po dachach.
<laughs> Zanim to Minecraft, to ja w G T A skakałem motorami po budynkach, wiesz, to, to...
O, o.
Ja tutaj różne rzeczy odwalam w grach, po prostu szukam możliwości zrobienia czegoś, co normalnie nie powinno być dozwolone. Glitchy szukam, no, tyle powiem. <laughs> Tak, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, pokażcie znajomym wszystkim, wyślijcie im es em esem, śledzikiem, cokolwiek, co tam macie, messengerem.
No i bardzo dobrze.
Dobra, dzięki za oglądanie, na razie i cześć, był ze mną Purpose i dzięki
Śledzikiem.
<laughs>
Żółwik.
Hello, hej.
I jeszcze na koniec moja kwestia. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Ja Purposowi serdeczne gratulacje z okazji stu tysięcy subów!
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dobra. No, to